Dzisiaj mamy chmurki, jest przepiękna pogoda, siedemdziesiąt osiem Fahrenheitów w tej chwili, więc jest bardzo miło. Nie jest gorąco, jest tak właśnie tak, tak idealnie. Idealne ciepło. Nie ma za bardzo gorąco, nie ma zimno. Dzisiaj zaczynamy nasz festiwal w Tucson, który się nazywa Tucson Poznaj Siebie, czyli Tucson Meet Yourself. I właśnie się na niego wybieram zaraz. Chciałabym Was zaprosić, jeżeli jest ktoś z Arizony, to zapraszam Was serdecznie do Tucson, bo będzie naprawdę mnóstwo wspaniałych ludzi, artystów, rdzennych i nie tylko. No i bardzo dużo dobrego jedzenia z wszystkich zakątków świata, bo tutaj mieszka bardzo dużo ludzi z całego świata. Wybrało Tucson na swój dom. To jest niezwykłe miejsce, bo my tu wszyscy się tak łączymy, łącznie właśnie z tymi kulturami rdzennymi. No i taki jest organizowany od wielu lat już festiwal Tucson Meet Yourself. Będzie nasz, y, nasz w sensie polski, y, polskie stoisko y, z jedzeniem dzięki Joannie, która założyła y, grupę folklorystyczną Lajkonik lata temu. Założyła ze względu na swoich synów, których chciała nauczyć kultury polskiej, bo tutaj nic nie było takiego. A okazało się, że już ten, ten syn, najstarszy, już ma swojego syna. Także już pokolenia rosną. Jest to już naprawdę historia teraz. Joanna stworzyła naprawdę ogromną, można powiedzieć już lega-, legacy tak zwane, czyli jest to coś, co naprawdę jest warte wsparcia, dlatego ja tam jadę, ja im pomogę i my wszyscy mm, po prostu pomagamy, żeby tylko to, ta polskość tutaj była. Będzie wydawane polskie jedzenie, przygotowywane. Obieramy ziemniaki, przygotowujemy kiełbasę, kiełbasa polska z Chicago, gołąbki, pierogi. Także każdy, kto przyjdzie do polskiej budki, będzie mógł zjeść polskiego jedzenia i wesprzeć zespół Lajkonik, który tutaj już od wielu lat istnieje, działa. Zespół Lajkonik wygrał już nie raz Wygrał, wygrał, zajął pierwsze miejsce w zespołach folklorystycznych, polonijnych. Oni są naprawdę rewelacyjni i jak wiecie, ja czasami tam śpiewałam z nimi, ale jeżeli chodzi o ten rok, oni chcą zrobić taki, żeby uczyć ludzi tańca, więc w niedzielę będzie występ i będzie nauka tańca, różnych tańców polskich, tradycyjnych, folklorystycznych. Więc oni to tak zrobią. A jeszcze wam powiem, że dzisiaj są urodziny mojej mamy. Także chciałam tutaj złożyć mamie życzenia, w związku z tym, że jest w Polsce. Nie mogę jej przytulić, no to życzę jej tutaj na kanale i chciałabym, żebyście, jeżeli chcecie, też napisali dla niej życzenia tutaj pod tym wideo, tym filmikiem. Nie sto lat, bo mama chce żyć dwieście lat, więc albo dwieście lat, albo coś innego e, mil, miłego. E, nie będziemy się limitować do stu lat, kochani. Więc e, jak piszcie, piszecie życzenia, to, e, to piszcie więcej niż sto lat. No i ym, dzisiaj jest wyjątkowy dzień, no bo wiadomo, ma, mamy urodziny, więc ja się cieszę też z nią razem, chociaż jesteśmy daleko. Ale yy, będzie taki moment, że będziemy razem świętować te urodziny. Także to jest fajne. Wczoraj, słuchajcie, byłam z dzieckiem yy, na takim pokazie, na takim show w, w innym mieście w Arizonie, które to miasteczko nazywa się Sierra Vista. Po hiszpańsku Sierra Vista to znaczy, że widok, widok na góry, bo Sierra to są góry. Przepraszam, nie. Ja teraz pomyliłam, czekajcie. Montañas, Montañas są góry. Sierra to są takie niziny, czyli widok na te niziny. Um, I tam jest coś wyjątkowego w tym miejscu, bo jak ja tam pojechałam, pierwszy raz pojechałam wczoraj, słuchajcie, tyle lat mieszkam w Arizonie, jeszcze tam nie byłam, ale coś mną po prostu tak pokierowało, takie dobre energie tam miałam. Pięknie tam jest, słuchajcie, tam jest zimniej niż tutaj, jest chłodniej, więc lato też jest fajniejsze. Tam nie ma dużo kaktusów, tam nie ma w sumie pustyni, tam jest taka preria i tam też jest dużo winiarni, jest dużo cyprysów, jest dużo takich pagórków, no i są góry, Huachuca. To są góry, w których mieszkali Apache. Tam też się ukrywał Geronimo. To są góry naprawdę bardzo silne energetycznie. Tam jest ponad dziewięć tysięcy stóp, także są wysokie góry.
I są też bardzo znane w okolicy jaskinie Kuchners, e, jaskinie Kuchners Park. E, tam jest park narodowy, e, z tymi jaskiniami, gdzie są różne kryształy. Mm, więc no, energia jest niesamowita w tym miejscu. I jak się jedzie, to jest czerwona ziemia. Podobna jak w Sedonie, tylko zupełnie in-, inaczej to wygląda. I słuchajcie, to jest prawie przy samej, y, przy samej granicy z Meksykiem, więc tam też jest dużo, y, służb granicznych, w związku z tym, że jest to bardzo blisko Meksyku, kraju Meksyk. Y, no ale też można tam przyjechać, niedaleko jest, y, szybka droga dziesiątka, którą się dojeżdża do Nowego Meksyku, potem do Teksasu i aż można na Florydę no, nią dojechać. Więc to jest właśnie, żebyście tak mieli pojęcie, gdzie to jest. Więc I dziesięć, jak jedziecie z Phoenix na południe, przejeżdżacie przez Tucson, jedziecie dalej, to później odbijacie w prawo i tam jest właśnie Sierra Vista. Jak, y, odbije się może pół godziny chyba, czy nawet nie, dwadzieścia minut może się jedzie w prawo. I jakby w ogóle kraina nie, nie stąd, jakby nie z Arizony. I dziękuję, dziękuję. Piszcie w komentarzach, żeby mama mogła zobaczyć życzenia. No a ta kraina Sierra Vista, no coś pięknego. Nie sądziłam, że półtorej godziny od mojego domu będzie tak, tak, takie cudne miejsce. Jeszcze nie, nigdy tam nie byłam. No i e, wszyscy, których spotkałam, każdego człowieka, którego spotkałam tam, e, muszę powiedzieć, że każdy był dla mnie bardzo miły i bardzo e, przyjemny. Nie tylko, że miły, ale po prostu ci ludzie byli bardzo przyjemni. To miasteczko ma czterdzieści pięć tysięcy mieszkańców, więc to jest małe miasteczko. E, no w porównaniu z, z, z Tucson i z Phoenix. Ale czuję się tam takie właśnie, takie klimaty życzliwe, wszyscy się znają, jedna osoba robi parę rzeczy. I no i tak jest, jest miło. Poznałam tam taką panią, zaczęłyśmy rozmawiać. Tam jest taki college, Cochise, Cochise College, bo to jest hrabstwo Cochise. I tam bardzo dużo artystów właśnie uczy się w tym college'u. Ono jest bardzo, on jest bardzo znany, ten college, ale on nie jest stary tak naprawdę.
Ale go stworzyli dlatego, że tam dużo przyjeżdżało artystów, dużo ludzi chciało się uczyć rzemiosła różnego. No i jest tam na przykład szkoła, gdzie uczy się ceramiki, em, uczą się y, wypalania mm, tego wszystkiego. Y, no i robienia różnych pięknych rzeczy. I ta pani nas zaprosiła, w listopadzie będzie festiwal tam. Y, trochę dalej za Sierra Vista, w tym innym oddziale tego koledżu. Tam będą y, robić właśnie pokazy takie tej ceramiki i tych wyrobów wypalanych z tego, z, z tej, y, z tego ognia, które oni tam robią. Różne naczynia robią. Bardzo ciekawe miejsce, wiecie, nie spodziewałam się, że, y, że takie małe miasteczko zrobi na mnie tak duże wrażenie i ta cała w ogóle ta przyroda tam. Ja wyszłam z tego sklepu, bo byłam za... To, był, to było kino. Ja y, zostawiłam moją nastolatkę tam, a potem y, poszłam się przejść do jednego sklepu, tak pooglądać i tak piękna rozmowa, jaką miałam z tą panią, naprawdę rzadko się zdarza. I jak wychodziłam z tego sklepu, to było chyba kilkanaście sów. Słuchajcie, we wszystkich tych drzewach, bo tam jest bardzo dużo drzew, tam jest zielono, tam jest zupełnie inaczej, tam nie ma pustyni, tylko jest właśnie ta taka, ym, taka preria. I tam jest dużo roślinności innej też niż tutaj. No a tych sów to tam było tak dużo i one cały czas w tym, w tej ciemności tego wieczoru, tam było tak zimno, ciemno i te, te sowy tak chuchały. To było coś niesamowitego. Ja mówię, wow, to miejsce do mnie normalnie przemawia. Ono do mnie mówi. <laughs> I jak jechałyśmy z powrotem, jeszcze zatrzymałam się na stacji benzynowej. Widać było, że tam się czuje takie, taki spokój. Tam było taka, jak z filmów jakiś Hallmarku w ogóle. Tak się czułam tam. Więc no, chciałam wam tak powiedzieć. Jeżeli kiedyś by, będziecie w Arizonie i będziecie mogli jechać na południe do, w Arizonie, bo naprawdę południe jest zupełnie inne od pół, północy. Północ Arizony zjeździłam wzdłuż i wszerz, ale y, południe, Tucson, mieszkam tu ponad sześć lat, natomiast jeszcze dalej na południe, no to nie byłam w wielu miejscach, yy, więc muszę przyznać, że zaskoczyło mnie to. Ale będę tam jeździć. Obiecałam sobie, że zrobię sobie wybra- wyprawę do Sierra Vista, yy, do Benson, bo przez Benson też przejeżdżaliśmy, i Bisbee. Bisbee to jest też takie miasto duchów tak zwane, takie kowbojskie miasto, bardzo ciekawe. Dużo ludzi tam jeździ właśnie, bo tam dużo westernów robili, kręcili. Jest ono dosyć znane.
Więc zapraszam, jak będziecie na, na południu Arizony, to naprawdę warto zwiedzić te miejsca, bo są urocze. Są zupełnie jak, jakby czas się zatrzymał, ludzie są inni, czuć taką serdeczność, taką... Ta, ta, ta natura, ta przyroda też jest taka dziewicza, tam zupełnie inna niż tutaj. Tutaj też jest dziewicza, ale inaczej. Tutaj są te kaktusy, tutaj mamy, wiecie, pustynię, tam już jest inaczej. Tam jest wyżej, tam są te góry, ziemia czerwona, zupełnie inny klimat. Więc to jest bardzo, bardzo ciekawe miejsce. Bardzo bym chciała jeszcze tam pojechać już, już niedługo, zanim się zrobi zimno, bo wiem, że tam czasami nawet pada śnieg. Także nie, ja nie mieszkam w Polsce, mieszkam w Arizonie. Yy, także jestem w Tucson, Tucson, Arizona. No, ale powiem wam, że cudowne miejsce. Tak mnie zauroczyło to miejsce, że aż byłam w szoku. A pojechałyśmy tylko dlatego, że bilety się wysprzedały tego show animacyjnego w Tucson. A wiecie, że moje dziecko robi animacje, to jest, to jest taka pasja mm, od wielu lat, więc my podążamy za tymi kreatorami, którzy robią animacje. I, i naprawdę jest to coś, co... No moje dzieci nie są, nie idą za takim, wiecie, jakimś Disneyem czy jakimiś takimi zwykłymi rzeczami, yy, które są w telewizji, bo nie oglądają takich rzeczy, ale idą za tym, co z nimi rezonuje najbardziej. Yy, A tutaj akurat było to, że miałyśmy jechać na ten pokaz tego, tego yy, filmu animacyjnego, więc on był tylko raz pokazywany. On tylko był raz w każdym kinie i trzeba było specjalnie z wyprzedzeniem bilety zamawiać. No w Tucson się w piętnaście minut wysprzedały te bilety, więc e, musiałyśmy jechać tam, ale się bardzo cieszę, że tam pojechałyśmy, bo niezwykłe miejsce, naprawdę niezwykłe miejsce. Sierra Vista. Także bardzo ciekawe. No, a my dzisiaj idziemy na Tucson Meet Yourself, na festiwal, spotkamy się z Gabrielem Ayala, z naszymi przyjaciółmi z rezerwatów. Przyjeżdżą, przyjadą z Tohono O'odham, przyjadą Yoeme, Pasquayaki, Navajo, Hopi, różni przyjaciele z różnych części Arizony przyjeżdżają na ten festiwal i my się tam spotykamy, rozmawiamy zawsze. Mamy ciekawe, piękne, głębokie rozmowy, których ja nigdy nie nagrywam, bo one są tak wspaniałe i tak prywatne, że ja nie chcę tego nawet upubliczniać, ale mogę wam powiedzieć o tych rozmowach, że są naprawdę poza jakiekolwiek skale w ogóle.
To są rozmowy, które się pamięta całe życie, wiecie? Z nimi. Także ja Wam zrobię jeszcze live z tego festiwalu. Możliwe, że będę też tam jutro i możliwe, że pojutrze. Zobaczymy jak z czasem, jak to wszystko się rozegra i jak pogoda. U nas są chmury, tak jakby się zanosiło trochę na, na jakiś deszcz, ale chyba nie. Chyba jednak nie. Jest pięknie. Jest pięknie. Naprawdę cudowna pogoda teraz. No i słuchajcie, już mamy wyznaczony termin tego spotkania. Jeżeli ktoś chce dołączyć do mojej drużyny, do mojej, um, um, do mojego, jak to powiedzieć, do czegoś, co się dopiero zaczyna. Coś, co jest bardzo fascynujące, coś, co będzie przełomowe dla całego kraju, bo my to dopiero będziemy wprowadzać do Polski. I to jest proces, ale już, już można się zapisywać i będziemy o tym mówić z doktor Klein. Spotkanie będzie dwudziestego dziewiątego lis-, czekajcie, października. dwudziestego dziewiątego października o godzinie dziewiętnastej polskiego czasu. Mam to na dagmara arizona kropka com. Tam jest rejestracja, żebyście dowiedzieli się, jak aktywować swoje D N A. Jest to spotkanie zupełnie bezpłatne, ono jest informacyjne. Będą, dostaniecie dużo informacji, jeżeli chodzi o, o to, jak działa nasz ciało, nasze ciało, jak działa nasz organizm, jak działa nasze D N A i co zrobić i tak dalej. I ja Wam też powiem, mm, jaka jest ekscytująca właśnie część tego, tego spotkania, yy, i co się będzie działo. No i, yy, wszystkich serdecznie zapraszam. Także rejestrujcie się na mojej stronie dagmara arizona kropka com. Tam jest bezpłatne. Po prostu piszecie swój e-mail, napiszcie swój telefon, żeby ja mogła się z nim, z wami skontaktować, żeby was dodać na Zoom. Bo to będzie spotkanie prywatne na Zoomie. Yy, więc piszcie, mm, rejestrujcie się i będziemy w kontakcie, kochani. Jeszcze przez tydzień będziemy wysyłać suplementy w Polsce, w Europie. Później robimy tą przerwę. Jeszcze raz powtarzam, <laughs> żeby, bo wiem, że zaraz przyjdzie ktoś powie, o, to, to nie, nie możesz wysyłać teraz. My będziemy mogli wysyłać ze Stanów, ale w dużych ilościach, bo w małych się po prostu nie opłaca. Natomiast te trzy miesiące są potrzebne przerwy teraz. E, dużo się dzieje, dużo zmian. O tym też wkrótce Wam powiem.
I te trzy miesiące są nam potrzebne. Więc jeszcze przez tydzień, jeżeli ktoś nie ma D N A, zeolitu, super detoksu, yy, oczyszczania na pasożyty, potrzeba Wam jeszcze więcej, Fenben albo I V, które są właśnie na pasożyty, to są naturalne całkowicie postacie w kropelkach. Dajcie znać albo wejdźcie na moją stronę, zamówcie dagmara arizona kropka com. I zapraszam Was też na mój Instagram, żeby obserwować Polka U S A. Po prostu Polka U S A. Także możecie mnie obserwować, patrzeć, co u mnie. Ym, tam czasami też wideo robię i dzielę się z Wami, co u mnie się dzieje w życiu. Y, także zapraszam serdecznie i dziękuję, że jesteście, dziękuję, że, y, odwiedzacie mój profil. No i jak macie jakieś, jakieś pytania, to piszcie po prostu do mnie. Ja wszystkie e-maile od-, odbieram, wszystkie WhatsAppy odpisuję, mm, więc daga arizona małpa gmail kropka com to jest dla mnie e-mail. Dzięki za wszystko, zdrawiam i życzę Wam cudownego weekendu. I jeszcze pewnie, pewnie będę dzisiaj nagrywać i jutro może, y, bo będę Wam pokazywać, jak wygląda nasz, y, festiwal. Przynajmniej nasza, nasza reprezentacja Polski, która będzie prawie, może parę osób będzie. To jest cała nasza Polonia tutaj <laughs> w Tucson. Jeżeli ktoś jest z Tucson, jeżeli ktoś jest w Phoenix, chcecie przyjechać, proszę, przyjedźcie. Przyjedźcie do naszego, y, polskiego stanowiska. Mm, przyjdźcie, po-, powiedzcie cześć, przywitajcie się, chętnie z wami porozmawiam i zapraszamy. Zapraszamy na polskie jedzenie. Także zdrawiam was. Pa, pa.